1, 2, 3, dzień dobry, idziemy tam. Śmieszne jest to w tym Samsungu, nie? Że tu mnie widać, widać wszystko naokoło. No, idziemy oglądać nowe Xiaomi. No hej, słuchajcie, udało mi się znaleźć kawałek cichego miejsca i udało mi się, znaczy udało mi się, po to tutaj przyjechałem, to żadne udało mi się, po prostu mam na chwilę Mi 11, więc mogę troszeczkę pierwszych wrażeń swoich opowiedzieć o tym telefonie. Na razie są takie, naprawdę, ale zaczniemy od pudełka. Zobaczcie, jakie duże, fajne, ładne pudełko, bo były takie tam gadki, że może będzie bez ładowarki, może małe, ale nie, wszystko jest tutaj. W pudełku jest na bogato, bo jest etui i to etui na pewno się przyda na ten telefon, który zresztą jest duży. Naprawdę jest kawał telefonu. O, szukam tutaj Note'a. No i zobaczcie, on jest wielkości Galaxy, nie Note'a, tylko S21 Ultra. Przy czym jest cieńszy. Ultra jest grubsza, to jest cieńsze. No więc kawał telefonu. No i ten tył, z jednej strony ładny, ale z drugiej strony widzicie, brudzi się. Oczywiście szkło Gorilla Glass Victus z jednej i z drugiej strony, czyli to takie najodporniejsze. No i to jest jedna rzecz, która jest w pudełku, a druga rzecz, wyłaź, o, ładowarka. 55 watów, w związku z czym szybka. Nie wiem, w ile się to będzie ładowało, będę testował za jakiś czas, ale jest kabelek. Może tutaj coś jeszcze? Nie, tutaj już nic. No, w każdym razie kabelek, ładowarka, czy wszystko to, co być powinno, po Bożemu. Tak to powinno wyglądać, tak to wygląda i cześć i chwała za to Xiaomi, że no, nie oszczędza, chociaż były takie słuchy, że może jednak przyoszczędzi. Pudełko ładne. Bierzemy się za telefon. Co ja mogę pokazać dzisiaj w tym telefonie? Tak? Mogę go wytrzeć z tyłu, żeby nie był taki upaćkany o spodnie. No i tył wygląda tak, ta wyspa z aparatami jest duża, oryginalna, odstaje, no ale pakujecie to w etui i nie ma tutaj żadnego problemu. Czytnika linii papilarnych jeszcze nie instalowałem, w sensie nie odciskałem swojego palca, ani żadnych zabezpieczeń tutaj nie mogę robić, łamać. W związku z czym nie wiem, jak to się będzie odblokowywało, ale podejrzewam, że szybko. Natomiast sam ekran jest naprawdę piękny, wielki, gigantyczny. Te rameczki są niewielkie. No i naprawdę to pomimo tego, że to jest duży telefon, on bardzo fajnie nam leży w dłoni. Jest dziurka tutaj na kamerkę do selfie, pokaż się, nie widać, o tutaj, tu, tu, tu. I ona nie jest duża. Odświeżanie, bo to jest fajna sprawa. I już tutaj wejdziemy sobie w ustawienia, bo Mamy oczywiście tryb ciemny, tryb jasny, to wiadomo. Rozdzielczość ekranu. O, rozdzielczość ekranu WQHD, czyli taka gigantyczna. Można ją obniżyć do Full HD, ale co sobie będziemy żałować tutaj przynajmniej. Jeszcze go w końcu nie używam. I częstotliwość odświeżania 120 Hz albo tradycyjne 60. No i to fajnie wszystko wygląda. Bateria w tym telefonie ma 4600 z pojemności. Oczywiście telefon obsługuje 5G. Zobaczymy, jak szybko ona będzie zjeżdżać. Pewnie szybko, ale myślę, że na dzień powinna wystarczyć. Mam przynajmniej taką nadzieję. Co jeszcze mogę pokazać? Mogę pokazać, jak się wczytują strony. Mogę? Zaraz coś wpiszemy. O. No i strony oczywiście muszą się, blokuj, wczytywać szybko. Nie ma bata, żeby było inaczej. Proszę bardzo, wchodzimy na stronę, na której pewnie ten test, nie ten test, ale test tego telefonu za chwileczkę znajdziecie. Też bardzo ładnie wszystko tutaj śmiga. Strony otwierają się ładnie. No ale ciężko, żeby było inaczej w takim telefonie. Co jeszcze na szybko można? Zdjęcia oczywiście pokazać. Zdjęcia są bardzo ładne i za chwileczkę pokażę Wam na ekranie, bo troszeczkę mi się zdjęć udało zrzucić. Tryb portretowy, rozmycie tła, dużo szczegółów. No, coś mi się wydaje, że tutaj naprawdę będzie nieźle. Co my tutaj mamy? Aplikacji. Mamy tryb profesjonalny oczywiście. Wideo, które możemy nakręcić tak samo w 8K, w 4K, 30 i 60 klatek. No i zdjęcie, tutaj mamy szeroki kąt. Zwykłe zdjęcie, dwukrotny zoom cyfrowy chyba, tak, z tego co pamiętam. W każdym razie przybliżać możemy 30-krotnie maksymalnie. No i tak wygląda aplikacja, tak wyglądają zdjęcia. Zobaczcie, co udało mi się w tym krótkim czasie zrobić. Ocencie sami.
1, 2, 3, dzień dobry. Full HD, 30 klatek na sekundę. Mam nadzieję, że mnie słychać. <clears throat> Chociaż coś mi głos odjęło. No i tak to wszystko wygląda. Jest 4K, oczywiście 30, 60 klatek jest, tak samo 8K. Dzień dobry, a tak wyglądam ja. Nic specjalnie imponującego, ale założę kaptur, mam fajny. O, od razu lepiej, nie? To na razie znikam.
No i to by było chyba na tyle tych moich pierwszych wrażeń. Ten telefon pewnie wleci do mnie za jakiś czas na testy, w związku z czym będę miał czas pobawić się nim więcej. Na razie takie pierwsze wrażenia są jak najbardziej pozytywne. Duży telefon, ale jak ktoś lubi duże telefony, no to będzie zadowolony. Nie jest ciężki, fajnie leży w dłoni. Mówię, jak na razie bardzo pozytywne wrażenia. A jeszcze jedną rzecz możemy zrobić. Przecież to możemy zrobić. Jaki ja jestem słaby, moja głowa jest zawodna. Przecież możemy puścić sobie coś i posłuchać głośników, które są dwa. To ściszymy, bo nie o to chodzi. Tu trochę przewiniemy. To jeden. No, to gra naprawdę nieźle. Tak na moje ucho. No, ale wejścia miniczek na słuchawki nie ma. Dobra, już nie gadam, już kończę i czekam z niecierpliwością na ten telefon, bo wygląda naprawdę nieźle. No, to by było na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie i co? I do następnego smartfona albo zegarka. Zobaczymy. Na razie, hej, cześć.